Jeżeli oglądacie filmy z superbohaterami Marvela, to zapewne kojarzycie Hulka, taki wielki mięśniak w kolorze brukselki. Jego motoryzacyjnym odpowiednikiem jest na przykład Audi R S Q osiem. Równie mocne, równie potężne, równie wielkie, równie szybkie. I wyobraźcie sobie, że właśnie ten motoryzacyjny mięśniak doczekał się syna, Baby Hulka. To oczywiście R S Q trzy.
Ale zanim wystartujemy, to prosimy, wciśnijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, dzięki któremu dostaniecie powiadomienia o nowych materiałach, bo dzięki temu możemy rozwijać ten kanał.
Pieprzone reflimitery we współczesnych nowych samochodach. Tak, wiem, już zamykam, bo syf straszny. Zdjęcia się odklejają, kartony stoją. Zaczynamy wyjątkowo od podniesienia maski. Niestety człowiek, który się tym zajmował, zrezygnował po ostatnim odcinku z Lexusem N X. Chyba powinien wrócić. Jest, znalazłem. Dobrze. Bo to jest najwspanialsza, najistotniejsza, najważniejsza i najbardziej wyjątkowa część w tym samochodzie. Nie kolor, tylko to z tymi czerwonymi pięcioma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prawdopodobnie ostatni na świecie pięciocylindrowy silnik. Jak wiecie, kiedyś słynęły z nich Volvo i właśnie Audi i Audi jako jedna, jedyna marka przy nim pozostało. A dlaczego pięć cylindrów? Bo pięć cylindrów przede wszystkim ma specyficzne brzmienie. Niestety na tym reflimiterze tego tak dobrze nie słychać jak podczas jazdy. Zapłon odbywa się tu w kolejności jeden, dwa, cztery, pięć, trzy, w związku z czym powoduje takie nierówne, nierówne terkotanie. Jest wyjątkowy także z tego względu, że dziewięciokrotnie z rzędu zdobywał tytuł Międzynarodowego Silnika Roku. Ale oczywiście to nie jest silnik sprzed dziewięciu lat. On co jakiś czas był modyfikowany i tutaj też mamy taką modyfikację. Przede wszystkim odelżono go względem poprzednika aż o dwadzieścia osiem kilogramów. Skrzynkę wału korbowego wykonano tutaj z zupełnie nowych materiałów, między innymi z aluminium, przez to samo to obniżyło masę o szesnaście kilogramów. A wał korbowo, ko, wał korbowy jest pusty w środku, dzięki czemu jeszcze ubył dokładnie jeden kilogram. czterysta koni i czterysta osiemdziesiąt niutonometrów, pojemność oczywiście niezmieniona, czyli dwa i pół litra. No dobra, mamy tutaj nie R S Q trzy, ale R S trzy Q, R S Q trzy Sportback. Sportback, czyli tę bardziej sportową wersję, ale bardziej sportową tylko z tyłu, ponieważ tylna klapa bagażnika opada bardziej jak w samochodzie coupé. Jednocześnie R S Q trzy Sportback jest o czterdzieści pięć milimetrów niższe od R S Q trzy, a samo R S jest dziesięć milimetrów Niżej zawieszone niż te normalne Q trzy i Sportback i zwykła Q trzy, więc mamy samochód po prostu niższy, ale jest też jednocześnie szerszy, ponieważ błotniki względem standardowego Q trzy poszerzono o dziesięć milimetrów. Jest też trochę dłuższy, ponieważ inaczej są zbudowane zderzaki. Tu mają po bokach dodatkowe wloty powietrza. Są tak duże, że mogłyby wessać małe dziecko. Oczywiście typowa Audi single frame. Lakier, który w cenniku powinien nazywać się oczojebny, kosztuje w tym wypadku tylko dwa tysiące osiemset złotych i trzeba jasno sobie powiedzieć, że widać go nawet z księżyca. Czarne końcówki wydechu sugerują jasno, że mamy sportowy wydech, czyli ten wydech R S, który trochę lepiej brzmi, ponieważ w normalnym wydechu cała ta rura jest zrobiona z srebra. Natomiast nie jest to sam wydech, bo zobaczcie, tu normalnie kryją się dwie rury wydechowe i to samo jest tutaj, czyli to jest tak naprawdę tylko taka nakładka.
Masz taki kłaczek na pomponiku, wiesz?
O, dziękuję Ci. W tym wypadku oprócz tych wszystkich czarnych dodatków możemy poznać R S-kę po opcjonalnych ceramicznych hamulcach. Kosztują dodatkowo bardzo rozsądną, jak na Audi, cenę dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Jak za ceramikę to prawdziwa okazja. Ale nie bez powodu tyle kosztują, ponieważ ceramikę mamy tylko z przodu. Natomiast z tyłu klasyczną stalową tarczę. A felgi to dwadzieścia jeden cali, tak? Te czarne. No. Jeżeli chodzi o wnętrze, to od zwykłego Q trzy różni się fotelami oraz oczywiście kierownicą. Kierownica jest spłaszczona u dołu. Jeżeli chcecie, możecie bez dopłaty taką mieć w pełnym kółku. Fotele akurat te są opcjonalne i poznacie je po tym, że mamy tutaj tą skórę Finappa czy jakoś tak i mają zintegrowane zagłówki. Ale ta integracja w tym wypadku naprawdę wyszła na dobre, bo zobaczcie, duży chłop, a ten zagłówek mam idealnie na wysokości tutaj, prawie tam, gdzie kończy mi się głowa. Jako że nie ma tutaj szklanego dachu, to też nad głową mam wystarczającą ilość miejsca. Cała deska rozdzielcza jest bardzo podobna, a w zasadzie identyczna jak w Q trzy i w Q trzy Sportback. Natomiast rzeczywiście dokładnie to, co nas bolało w zwykłej Q trzy, tak samo tutaj nas trochę boli, to znaczy nie wszędzie są to materiały takie, na jakie zasługuje Audi. To mogłoby być bardziej miękkie, bo to jest przecież pod szybie i ono jest takie, no, dosyć twarde. Na szczęście sam podłokietnik jest miękki. Samochód ma już siedemnaście tysięcy kilometrów przebiegu, e, czyli nie miał łatwego życia w rękach dziennikarzy. Ja jestem ostatnim w zasadzie w kolejce do jego testu, przez co czuję się trochę tak jak chłopak, który zaczyna chodzić z dziewczyną, z którą była już cała reszta szkoły. E, ale po tych siedemnastu kilo-, tysiącach kilometrów nie widać tutaj śladów jakiegoś wielkiego zużycia, czy to mechanicznego, czy to takiego czysto wizualnego.
Jeżeli chodzi o miejsce z tyłu, to proszę bardzo, misiaczek się mieści. Tak, i jest mu tutaj bardzo wygodnie. Natomiast osobą mojej postury wygodnie już nie będzie, bo przez nisko opadającą linię dachu jest tutaj najzwyczajniej w świecie ciasno. I taki dryblas jak ja, nie to, że on tutaj ma mało komfortowo, on tu ma skrajnie niekomfortowo. O ile siedzisko jeszcze owszem siedzi się w miarę, to po prostu to, że walimy głową w sufit, to zdecydowanie czuć, że to jest ta wersja Sportback. Nadaje się tak dla ludzi do maksymalnie metra siedemdziesięciu wzrostu. Natomiast można sobie regulować kanapę. O, jak ją sobie wyregulujecie, tak to już wtedy w ogóle nie ma miejsca na nogi. Można czy nie można? Tu są takie siurki. O, i siurek się pociąga i wtedy albo się ona składa, albo o, można jechać całkiem... O! Teraz, o, ja rozumiem. Nie, to nie ja miałem za mało miejsca nad głową. Po prostu źle sobie odsunąłem kanapę. Jak mam ją, o, tak ustawioną, to wszystko jest ok, już mam naprawdę wystarczająco dużo miejsca nad głową. Ale i tak najwspanialszą rzeczą w tym motorze jest to, jak on brzmi. Nawet kiedy jedziecie w trybie komfort i kiedy ten tłumik z tyłu jest przygaszony, nie jest w trybie sportowym, nie są zamknięte klapki, to słyszycie, że macie do czynienia z czymś zupełnie innym od tego, co występuje nawet we współczesnych silnikach V sześć czy nawet V osiem. Jest to to specyficzne brzmienie. Jakbyście zamknęli oczy i rozpoznawali silniki tylko i wyłącznie na słuch, to byłby to jeden z bardzo niewielu motorów, który bylibyście w stanie faktycznie odróżnić tylko i wyłącznie przy pomocy ucha. W takim normalnym, codziennym użytkowaniu, kiedy wrzucicie go w tryb komfort albo w efficiency, jest dokładnie takim samym Audi jak zwykła Q trzy. Jedzie po prostu spokojnie i tylko ten charakterystyczny dźwięk tego silnika spod, dobiegający spod maski sugeruje, że jest to coś innego. Zobaczcie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt na godzinę i jedziemy już na szóstym biegu. Skrzynia to oczywiście S-Tronic siedmiobiegowy. Oczywiście jest tutaj napęd Quattro, nie ten Ultra Quattro, który dołącza którąś z osi, tylko jest tu sprzęgło wielopłytkowe, które stale rozdziela ten napęd pomiędzy przednią i tylną osią w proporcjach zależnych od tego, po jakiej drodze jedziecie, w jakim ustawieniu, czy sportowym, czy komfortowym, czy w zależności od tego, która oś straci akurat przyczepność. Nie ma tutaj żadnej tylnej skrętnej osi, takiej jaką można zamówić choćby do R S Q osiem, ale można też ściągnąć sobie blokadę prędkości maksymalnej. W tym wypadku kosztuje to prawie dziewięć tysięcy złotych. Wówczas nie jest to już dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę maksymalnie, ale dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zawieszenie obniżone o dziesięć milimetrów, czyli to sportowe, jest dokładnie tak jak w zwykłej Q trzy. Tylko tam było wadą, jak pamiętacie. Jeżeli nie, to sobie obejrzycie ten materiał. Kurna, nigdy nie wiem, z której strony to pokazać. Czy z, z którejś z tych stron możecie sobie kliknąć i będziecie widzieli materiał z Q trzy. Tam na zawieszenie narzekaliśmy, że jest trochę za twarde.
Tyle, że to, co tam było wadą, tutaj oczywiście w przypadku sportowego auta zamienia się w zaletę i to w dużą zaletę, bo możecie naprawdę dzięki temu zawieszeniu wchodzić w zakręty tak. <laughs> Tak. Przyspieszenie, uż, kurna, no, zdecydowanie niesuwowate zawieszenie. Według producenta te czterysta koni mechanicznych i te czterysta osiemdziesiąt niutonometrów wystarczą do tego, żebyście setkę zrobili w cztery i pół sekundy. Natomiast nie wydaje mi się, żebyśmy w dzisiejszych warunkach, kiedy trochę pada, jest wilgotno, jest mokra droga, byli w stanie osiągnąć ten wynik. Ale oczywiście i tak spróbujemy. Dobra, to my mamy w takim razie tryb R S dwa, kontrolę trakcji w tryb sportowy. Ależ rąbnięcie. pięć sekund, równiutkie. I to jest ta zaleta napędu na cztery koła, tylko o pół sekundy gorzej niż fabryczny czas, ale wydaje mi się, że trochę za miękko puściłem pedał hamulca i mogło go jeszcze trochę przyhamować, więc spróbujemy jeszcze raz. Ależ ten silnik cudownie brzmi! cztery i dziewięć dziesiątych sekundy na lekko wilgotnej nawierzchni, przy wysokiej wilgotności powietrza, z silnym na tylnej kanapie. Uważam, że to jest naprawdę świetny rezultat. Ty, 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 ty. I cały czas słyszycie takie ty, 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 ty w połączeniu z tym sportowym wydechem R S. Narzekamy dzisiaj wszyscy na to, że te silniki są takie zagrzeczne, takie uładzone, że trzeba je odtykać, tuningować, żeby wykrzesać z nich trochę więcej takiego prawdziwego sportowego brzmienia. Tutaj dostajecie je już w standardzie, no może po dorzuceniu pięciu dziewięćset za ten sportowy tłumik. I to jest takie, takie mechaniczne, takie czyste, takie nieskażone żadną elektroniką. Nawet nie jestem w stanie określić, czy coś tutaj pomagają głośniki, bo wydaje się, że kompletnie nie. Fuuu, i słyszycie te niesamowite pięć cylindrów i jeszcze taki świst nietypowy turbosprężarki. Ależ brzmi to auto niesamowicie. Natomiast nawet nie musicie zabierać go na tor, a już czujecie, że jadąc nim takimi normalnymi drogami, ono ma zupełnie inny charakter niż większość tych wszystkich, e, R S Q osiem, R S sześć, R S siedem i tak dalej. Tamte samochody są takimi dżentelmenami. On zanim zaprosi kobietę do siebie do domu, to najpierw zaprasza ją na kolację, stawia jej wino, randka, tu całą zwrączkę i tak dalej. Ten nie! Ten jest po prostu wariatem i furiatem. On od razu łapie za włosy i ciągnie do sypialni. Jest pod tym względem niesamowity. O, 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 poczekaj, czekaj. Patrz, jaki fajny placyk. Ciekaw jestem, jaki on ma ten napęd quattro. Czy on da radę tutaj cokolwiek wykombinować. Dynamic, wyłączona kontrola.
I o, to jest oczy-, i to jest Audi. Na suchej w miarę nawierzchni, takiej gdzie nie ma śniegu albo nie, nie ma kałuż, nie jest w teście w stanie wykręcić nawet bączka. Nic, zobaczcie. Zobaczcie. I jaka ciągle jest przyczepność. Kurna. I uwaga. Ależ on brzmi! Bardzo ładnie też ten S-Tronic działa w tym trybie. Zobacz, wyjeżdżasz z zakrętu i on nie potrafi ci nawet zarzucić tyłkiem. Po prostu wbijasz nogę w... A jeździmy jak na torze. Nie, kurwa, nie. Nie, ja wiem, jest pusto, nie ma nikogo na drodze. Wybraliśmy taki dzień, taką godzinę, kazaliśmy pozamykać wszędzie dookoła, postawiać szlabany ludziom, e, ludzi poprosiliśmy, żeby stanęli z bramkami, w razie czego tam, nie wiem, powiedzieli, że jak wódki ktoś nie przywiezie, to nie przejeżdża i tak dalej. Żebyśmy mogli sobie tak pojeździć. O, ale widzę, że już otworzyli, bo, bo jadą inne samochody, więc się uspokójmy nieco. I uwaga! No coś nieprawdopodobnego. Bąku, uspokój się, ja do ciebie apeluję, do twojego wewnętrznego ja. I to jest właśnie ten problem ten, tego samochodu, że wrzucicie go w tryb Dynamic albo w tryb R S i was korci, po prostu was korci. Ciągle byście tylko w nim jeździli. Nie ma niczego pomiędzy. Jest albo stoi w garażu, albo musicie nim zapierniczać. O, i każe, a wiesz co, o, tu sobie skręćmy, patrz. O, i od razu czujesz, jak normalnie ten napęd quattro go ustawia odpowiednio. Nie jesteś w stanie, jadę teraz cały czas na wyłączonej kontroli trakcji. Nie jesteś w stanie wyprowadzić go z równowagi. Nie wiem, gdzie my teraz zawrócimy, nie wiem w ogóle, nie wiem w ogóle, gdzie jadę, bo w tym samochodzie nie o to chodzi, żeby dojechać do celu. W nim chodzi o to, żeby jechać do celu. To jest niesamowite. O! Patrz, i możesz sobie, o, jak jedziesz takim autem, to możesz sobie ciąć pięknie winkle. Masz wyższe zawieszenie, zobacz, patrz. O, patrz. Natomiast ma e, fatalny ten, e, do spryskiwania szyby, zobaczcie. Muszę chwilę przytrzymać. O, dopiero zaczyna lecieć. To tak z wad, nie? I za chwilę znowu ten płyn ścieknie, tak jakby, o kurna, o, super droga nam się zrobiła, o, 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 o. Telepie? O, patrz jakie fajne pole. Silne. Tutaj na pewno będzie ślisko, nie? No nie ma bata, żeby na trawie i to podmokłej nie było ślisko.
O! O! Teraz troszkę jedzie bokiem. O! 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 I tu jedzie troszkę bokiem. Ale przecież nie będziecie jeździli nim cały czas jak porąbani. Czasami będziecie chcieli zapakować tutaj żonę na fotel pasażera, wrzucić dzieciaki z tyłu i pytanie, jak wówczas będzie się sprawował? Na ile ekonomiczny będzie, na ile cicho będzie w środku, na ile komfortowo. Dlatego jedziemy teraz sprawdzić to na autostradę, ale zanim wjedziemy, musimy zmyć cały ten gnój. Ale zanim, zanim dojadę na stację, to jeszcze trochę sobie pomarudzę na wnętrze, bo na przykład brakuje mi takich typowych dla Audi e, estetycznych rozwiązań, jak na przykład zasuwka tutaj nad cup holdery, tylko one cały czas są odsłonięte i tak wygląda to po prostu ordynarnie. To, że tutaj jest zapalniczka, a nie ma jej tutaj w schowku. To, że schowek jest wykończony dosyć twardym materiałem. To, że tutaj ta półka cała jest tak odsłonięta, to, że to wygląda goło i jest takie trochę plastikowe. Ty lubisz patrzeć silnie, jak inni pracują, nie? Co ciekawe, w wypadku R S Q trzy Sportback i zwykłego R S Q trzy Audi zdecydowało się nie wprowadzać tutaj rozwiązania mild hybrid, czyli nie ma tutaj tej wspomagającej elektryki. Doszli prawdopodobnie do wniosku, że to zaburzyłoby ten niesamowity, indywidualny charakter tego pięciocylindrowego silnika. I bardzo dobrze, bo czuć jest, że tak, dojeżdżacie do skrzyżowania, owszem, jest tu sta- system start-stop, który wyłącza silnik. Natomiast nie ma trybu żeglowania. Jak zdejmiecie nogę z pedału gazu, to auto nie wyłącza silnika spalinowego, ani nawet nie redukuje do biegu jałowego, żebyście mogli się toczyć. Ten silnik pozostaje cały czas włączony i auto jedzie tak, jak jechać powinno. To sprawdzamy sobie dwie rzeczy. Sprawdzamy sobie zużycie paliwa i to, bo to mnie bardzo interesuje, jak on zmienia biegi. Bo pamiętacie, wszystkie właśnie te nowe, współczesne Audi dostosowane do normy W L T P mają jeden zasadniczy problem ze zmianą biegów. I tutaj proszę, jedziemy sobie na siódmym biegu i zobaczcie, co się dzieje. Chcę na przykład kogoś wyprzedzić i wciskam pedał gazu w podłogę. Też mijają te półtorej, dwie sekundy często irytujące, zanim samochód zacznie jechać. To samo zobaczcie, co się dzieje tutaj z tym, tutaj pokazuje nam bieg, na jakim jedziemy. Zobaczcie, nic się nie dzieje, samochód nie przyspiesza, a potrafi zredukować cztery, pięć, sześć, siedem, tak zmienia biegi, tak nimi szafuje. Ale to na szczęście tylko i wyłącznie w tym trybie efficiency. Zobaczcie.
Ja tylko dodaję tak pulsacyjnie gazu i zobaczcie, co się dzieje z tymi biegami. To nie jest najgorsze w tym trybie efficiency. Najgorsze jest to, że na przykład tak. Jedziecie drogą krajową, przed wami pojawia się tir. Odpowiednio wcześniej dodaliście gazu, więc już się do niego zbliżacie, ale na chwilę musicie odjąć gazu, a on już wtedy zdąży wrzucić siódmy bieg. Czyli w momencie, kiedy tylko na chwilę odejmujecie gazu, bo na przykład coś się przed wami pojawiło i musicie go trochę odjąć i potem go dodać, to drugi raz kładziecie nogę na pedale gazu i już nie macie tej mocy. Patrzcie, powiedzmy chcę wyprzedzić tira, muszę na chwilę zdjąć nogę z pedału gazu, znowu ją położyć i znowu nie mam tej mocy, on znowu musi redukować. Totalnie bez sensu. Dlatego zdecydowanie lepiej jeździć w trybie komfort. Natomiast nadal zrzuca te biegi o dwa. Więc tu w tym wypadku musicie, jadąc przede wszystkim uważnie i zdecydowanie planować to, kiedy macie zamiar wyprzedzić, czy będziecie przyhamowywali i lepiej to wtedy zrobić po prostu na łopatkach. Bo jak jedziecie na łopatkach, to ten problem nie istnieje. Dodajecie gazu i od razu jedziecie. Więc wyprzedzanie na drodze krajowej na łopatkach, ewentualnie w trybie sportowym, bo komfort, jak się okazuje, niewiele zmienia. Ale jak wrzucicie w dynamika, to od razu macie czwarty bieg i uwaga, zdejmuję nogę z pedału gazu i nie zrzuca. Dodaję, od razu mam moc, zdejmuję nogę z pedału gazu, nie zrzuca. Mam moc, dodaję, zdejmuję, nie zrzuca. No ale w końcu tryb efficiency, jak sama nazwa wskazuje, służy do tego, żeby oszczędzać paliwo. No więc sobie pojedziemy sto dwadzieścia na godzinę i zobaczymy, jak przy tych stu dwudziestu będzie wyglądało spalanie. Mamy spalanie na poziomie osiem i pół litra na setkę. Jak na samochód, który ma czterysta koni mechanicznych, czterysta osiemdziesiąt niutonometrów, robi setkę w cztery i pół sekundy, jest naprawdę bardzo żwawy, ma napęd na cztery koła i jest w końcu suwem, to jest to mega, mega dobry wynik. Oznacza to, że bez problemów w takim normalnym, codziennym użytkowaniu jesteście w stanie zamknąć się w dyszce. A dyszka na sportowe auto to good, super good. Natomiast ciągle słyszycie, że to jest tam te pięć cylindrów. Siódmy bieg, sto dwadzieścia na godzinę, tylko dwa tysiące sto obrotów mniej więcej. I słychać, że to nie jest taka zwykła benzynóweczka, I, ale mnie się to podoba. Ile trzeba za to zapłacić? Tu mam dokładną rozpiskę. Zapłacić za to trzeba dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy trzysta złotych za podstawę. Ta, full wypas. Tutaj jest chyba wszystko, co można było włożyć. Może poza super ekstra lakierem za, e, z Audi Individual za jakieś kilkanaście tysięcy złotych. czterysta dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt. To jest po prostu ostatni Mohikanin i niewykluczone, że jeden z ostatnich pięciocylindrowych silników w ogóle na świecie. Bo nie sądzę, żeby następca mia-, pozostał przy tym motorze.